Hej, patrz jak chodzisz!
Przepraszam.
Magda jestem.
Wiem.
Wypieprzaj stąd już!
Dziewczyny, chodźcie.
Teraz? Jak muzyka się poprawiła?
Chciałabym przemilczeć, uszanować ciszę. Chciałabym przemilczeć, uszanować ciszę, piękną, kojącą ciszę, ale nie milczę. W środku po prostu krzyczę, uściski, pocałunki, namiętności. Tam cisza,
No siema. Adolf cię pozdrawia.
zmysły,
No, możesz to usunąć?
Co?
Jak co? Ten filmik z wczoraj.
Ale coś nie działa? Stary, ja wiem, że to jest, tam, tam jest średnia jakość, tam musisz H D odhaczyć, na dole kwadracik.
Wszyscy się z nas śmieją.
Kto? Adolf, zostaw to!
Widziałeś komentarze?
No, wszystkie spoko i lajki są. Ale stary, poczekaj do wieczora, aż ludzie odeśpią, wtedy to wystrzeli.
Słuchaj, Znam twoje hasło, okej? Mogę to usunąć.
Poczekaj chwilę. Adolf, zostaw to, daj mu żyć! Tomek, to jest dobre, naprawdę. Stary, ja wiem, że się boisz, ale to co, mamy talent, no trzeba to wykorzystać. Bierzemy tą Julkę i zakładamy zespół.
Jaki zespół? Co ty mówisz? Przecież my jej w ogóle nie znamy.
No to ją poznamy, naprawdę, to jest dla ciebie jakiś problem?
Stary, raz wyszło, okej. To nie znaczy od razu, że możemy robić zespół, no.
Stary, posłuchaj, ja już mam cały plan.
Jezu, możesz to usunąć czy nie?
Ale wszystko jest dobrze, ziomeczku. Słuchaj, plan jest taki, ja...
Okej. Sam tego chciałeś.
Tomek? Tomek? Co, co ty tam robisz? Halo? Ziomek, ty tam nic nie usuwaj, to jest moje konto. To jest nie fair. Słyszysz? Ej! Ha... Sły... Halo? Tomek. To... Hej, Tomek.
Okej. Co to za plan?
Julka? Jula, chodź na śniadanie.
Nie jestem głodna.
Za dziesięć minut na dole.
Nie chcę.
A wszystko okej?
Tak.
Jak impreza?
Okej.
Adrian był?
Był.
Okej, to jakbyś chciała pogadać, to wiesz.
Przecież mówiłam, że nie chcę.
Masz gości.
To Gośka?
Ładnie tutaj. Kolorowo.
Czego chcecie?
Umówić się.
Co?
Na próbę zespołu. Naszego zespołu.
Ale my nie mamy zespołu.
Też mu to mówiłem, nie?
Słuchajcie, powiedzmy sobie szczerze, no. To, co zdarzyło się wczoraj, no takie rzeczy nie zdarzają się raz na tydzień. Raz na miesiąc. To może zdarza się raz w życiu. No mamy to szczęście i trzeba je wykorzystać, tak?
Mm, czekaj, czekaj, czekaj. On mówi o tej piosence?
Ale czy was naprawdę ktoś kiedyś skrzywdził? Słuchajcie, zrobiliśmy mega rzecz, no. Naprawdę tego nie widzicie?
To prawda, no. Wyszło spoko. Nie wiem, może warto spróbować dalej.
Dziękuję.
Ja nie mogę. Mam już zespół.
Jaki? Takie przybyranki?
Bartek,
Coś jeszcze?
Nie no, spokojnie. Co to jest za zespół? Może się jakoś podzielimy, co?
Niczego nie będziemy dzielić.
to zespół tego gościa z wczoraj?
Tam są drzwi. Fuck!
Juli! Nie wiedziałem, że przyjdziesz. A pisałem do ciebie w nocy.
Przyniosłam twoje rzeczy. Gdzie jest zeszyt z tekstami?
Um, tak. Słuchaj, ja nie chciałbym, żeby sprawy między nami wpłynęły negatywnie na zespół. Napisałem dla ciebie tekst w nocy. Ból jest moim przyjacielem. Co prawda nie jest tak dobre jak twoje, ale wierzę, że razem moglibyśmy go troszeczkę podszlifować. Tak jak dawniej. Prawda?
Gosia? Pisałam do ciebie.
Ty?
Julka, chciałam ci o tym powiedzieć, no ale...
Ale co? Nie chciałaś mi zepsuć urodzin?
Nie no, poczekaj chwileczkę, posłuchaj.
To ty poczekaj. Nigdy więcej do mnie nie dzwoń i nie pisz. Ty też nie.
Chwileczkę, a zespół?
Zespół? Słuchałam tych filozofii o roku egzystencji, chodziłam ubrana na czarno. Pisałam te wszystkie grafomańskie teksty dla ciebie. Ale ty sam w to nie wierzysz. Ty nie jesteś gotem, tylko pozerem. Pozerem, który podrywa laski na maskarę.
Weź.
Teraz to już twój problem. Jeszcze jedno. Ból jest moim przyjacielem? Przecież ty się boisz pobierania krwi.
Zajebiście prawdziwe.
Tak samo się czułam, gdy Piotrek ze mną zerwał.
Powinnaś mu to pokazać.
Całkiem spoko. Nowe gdzieś tam jakieś? No ostatnio. No,
Kolega obok zgodził się na założenie zespołu tylko dlatego, żeby wyrwać laskę z YouTube'a.
Nic mnie to nie obchodzi, dopóki gra dobrze.
Już? Skończyliście?
Musimy go wywalić z zespołu.